Dobra, 50 tysięcy polubień i nagrywam takiego TikToka. Ja <laughs> nie dam rady. YouTube! Ty parówo! Nie myta! Po co myć parówę? Dlaczego wszystkie filmy, w których w nazwie wpiszę Skibidi Toilet, są na zielono, a cała reszta filmów jest na żółto? Nie wiem, ale skoro tak, to trzeba troszkę pocisnąć ten trend. No i dzisiaj znajdziemy Skibidi Toilet w prawdziwym życiu. Co myślicie o tych włosach? Dajcie znać w komentarzach. Wiem, są zajebiste, po prostu nie mam czasu iść do fryzjera. Więc zostaw już teraz likę, wsikę i... <laughs> Co? I napisz hashtag skibidabadiubudubu i będzie fajnie. Trzymaj się, let's go intro. Dawaj. Ale jakiś zwrot akcji, czy o co chodzi, czy ktoś tu wyskoczy, czy to trzeba obejrzeć 6 razy i dopiero coś się dzieje? Dlaczego? Ten TikTok ma 1127 łapek w górę, czyli ludziom się to podoba, oglądanie obcego kibla na linoleum u kogoś w łazience z przedmiotem do podmywania do obska? What the co jest? Prawdziwe życie zaczyna mnie przerażać, to prawdziwe życie na YouTubie. Dobra, jak powstają dźwięki do... <laughs> Tip, tip. Ale a, że oni... A, kamerameny? Ej, ale po pierwsze, Skibidi Toilet w prawdziwym życiu. A, mogę tylko wyciszyć. Muszę, stary, skorzystać z toileta twojego. Albo... Do kogo ty mówiłeś? Do galerii handlowej?
Busy, bro.
Jest zajęte.
Don't open the door, please.
Masz 9 toalet <laughs> innych z boku.
I told you not to open. I told you not to open.
I told you not to open the door. Close it. Close it.
Chłop, że całym ciałem. I takie <laughs> shorty albo TikToki produkują ludzie do internetu. Szybka ankieta w komentarzach. Czasy 2023 i Skibidi Toilet, czy czasy 2014 i Sprite i Banana Challenge? Decydujcie w komentarzach. Nie uwierzycie w to. Dobra, Skibidi in real life. Jeszcze się nie poddawajmy. Normalnie wjeżdża kibel, wiadomo. Czemu z buta? Szanuj drzwi, nieważne jakie one... Wyskoczy głowa, nie? Nie wierzyłeś, kameramenie!
Yeah. Nie. Nie, nie, nie. W sensie, dlaczego wyszedł tylko czubek tych włosów, który nie potrzebuje <laughs> przeszczepu? Nie wiem, jak z tą resztą twoją. Ale zobaczcie, ludzie w spartańskich warunkach. To nie są spartańskie warunki w sumie, ale mają wyjebane i nagrywają, wiesz, takie. Chodziło mi o <laughs> spartański TikTok short. Ja pytam, po co? Wyobrażacie sobie w tych czasach Karolka, który nagrywa skibidi Toilet w prawdziwym życiu, gdzie ja wyskakuję z sedesu? No ja nie wiem, czy to są już te czasy, czy już to nie są te czasy. Czego oczekuje widz? Czy wy byście chcieli, żebym coś takiego nagrywał? Ja staram się zrozumieć, ale nie potrafię. Skibidi Toilet w prawdziwym życiu part 8. No nie, no. Sam się ciachłem, sam się ciachłem. Okej, od dzisiaj mamy taki challenge, że za każdym razem, kiedy sikacie, normalnie przywieszacie sobie tablet na desce od wewnętrznej strony, która może zaparować w momencie, kiedy spuszczasz wodę po dwójce, jest problem, ale nieważne, musi to być wodoodporny tablet. Za każdym razem, kiedy to robisz, musisz sobie puścić Skibidi Toilet. To przecież każdy tak robi przecież. Przecież każdy przecież tak robi przecież. Że, nie żeby tego, żeby tego.
No żeby, no gdzieś też, żeby
Dawaj.
You guys are not gonna believe
Nie uwierzycie.
Skibidi Toilet!
Po co? Po co? Dlaczego to robisz? Dlaczego? W musztardowej czapce zamiast niebieskiej, która bardziej by pasowała. O, no way, to jest ten sam ziomek?
You guys are not gonna believe
Nie, 100 tysięcy polubień!
Holy crap! Look at this bathroom! It's all skibidi toilet! What the hell? Oh!
Otwieraj!
Oh my god.
I drewniana decha.
You guys, if everybody likes the video right now, I will open this up and see if Skibidi comes out of it.
Okej, polubiłem.
Like the video!
Zaufałem ci.
You guys are...
Ty chamie kłamliwy! Zaufałem ci, zostawiłem likę! A ty? Tak się teraz robi, nie? Ja to specjalnie zrobiłem, żeby wam pokazać, że nie słuchajcie tego, co mówią youtuberzy, że wam coś pokażę, jak zostawisz subskrypcję. A ile tych minecraftowych twórców teraz to robi? Ja wiem, bo moja córka coś ogląda. Ja sam jestem ciekawy, że to się już wydarzy, że coś tam on nakręca. W dzisiejszym odcinku zrobimy to, to, to i to, ale jak zostawisz łapeczkę w górę i coś tam. No to uwaga, 3 i je. Zobacz w najnowszym filmie na kanale. No żeby cię dunder świsnął, krew nagła zalała, gościu ze Skibidi Toilet wciągnął do sedesu.
What's inside my toilet?
To było, nie?
Oh my god!
No my... O mój Boże! O mój kameramenie! Ale jestem ciekawy, czy zrobiłeś to, co miałeś, czy po prostu nagrałeś i poszedłeś? No tak, żeby tak, takie, żeby było, żeby...
nie tak, że chodziły, żeby tam.
Ten za... co się... Coś tu jest nie tak.
To jest najcringe'owszy odcinek <laughs> ze Skibidi Toilet, jaki oglądałem, nie? No ja nie wyobrażam sobie w tych czasach, żebym ja nagrywał takie shorty, TikToki, nie? Ja już muszę pastować lakierki na 40-lecie <laughs> mojej działalności w internecie. Tego się nie da opisać słowami.
Atau negara benua Amerika.
Skibidi Toilet w prawdziwym... Nie mów, że gościu znalazł na Google Mapsie.
Oke, tepatnya ada di kota Lake County Fairground.
Kompletnie cię nie rozumiem, ale zaufam ci.
Dan ini dia guys, kurang lebih ada di sebelah kita langsung lihat ini toilet yang ada di lokasi ini.
Że nie okłamiesz mnie i nie powiesz, że jak zostawię polubienie...
Oke guys, kita bakal langsung ke dalam di sini 1, 2, 3.
Skibidi Toilet Yanghanga Higo Hasimi. Dawaj! Dwa Skibidi Toilety w jednym miejscu. Siabałanga, no.
Ini rumah apa-apa?
I jest spokój.
Kita ada di dalam kamar mandinya dan BTW kamar mandinya kenapa kayak kamar mandi yang ada di mall-mall ya?
I tam jest tylko jeden do suszenia rąk.
Gak ada apa-apa.
I poprawiamy mikrofon. Ja też se poprawię, mordo. Ja wierzę ci na słowo. Nie, to się wydarzy, prawda?
Apa? Gak ada yang aneh ya guys.
Apę! Czym jest apę? Jakaś aplikacja?
Apakah ini ngebug?
No.
Aku nggak tahu lokasinya di mana, tapi yang pasti dia ada di dalam toilet Berarti ada di sini nih.
Co tam o obsydianie coś gada?
Iya nggak sih yang ada anduk ini nih, anduk.
Czyli nie ma Skibidi Toilet, prawda?
Oke, jadi intinya di sini ada skibidi toilet yang bersembunyi di rumah ini.
Okłamałeś mnie, okłamałeś wszystkich, ja ci <laughs> zaufałem. Biegasz po jakiejś pustyni, marnujesz mój czas i czas moich widzów. Spłoń w ogniach piekielnych! Normalna toaleta w Ohio. Dawaj, pokaż mi, dokąd prowadzi ten korytarz. Taka długa, tak? Przecież to jest animacja, stąd widać. No, nawet jakbym się chciało w Ohio, to wolałbym to zrobić gdzieś na pustyni, a nie w tej toalecie. Nie próbuj tego w samolocie. Aha, wiem, o co chodzi, że wsadzasz toilet paper. Never wanna meet you again. No, normalnie wsadzasz toilet paper i cały ci wyciągnie. No i co? I to jest takie zabawne. Jeśli wniosłeś w torbie cały toilet paper i go odkupiłeś, no to spoko, ale w przeciwnym wypadku, no to stary, nie wiem, ludzie naprawdę teraz, żeby mieć tych polubień. Następny pasażer. Kaje papier! I on nie chciał go spukać! Wielki Skibidi Toilet w prawdziwym życiu. O nie! Czy to będzie jeden z filmów dla kidosów, który... Wykręć mi oczy! Ja bym se wykręcił, jakby się dało, ale średnio mogę. Ała, skręciłem se gałkę lewą w prawo, a prawą w lewo. I on nie chciał i tak. Ta muzyka, jak jesteś sfokusowany, siada dwa razy bardziej, nie? Ej. Uuu, to jest niezłe. To jest naprawdę niezłe. Podoba mi się. Skibidi Toilet 39. To jest już 39. część? Nie troluj mnie. O nie! Co jest? Z jakiego to jest filmu? Ja go nie widziałem! A to są te tabletki z chlorem do... Pa, wyciągnął to i wraca. Jesteś z powrotem. To najważniejsze, nieważne, ten film był obrzydliwy, nie wiem, czy to z jakiejś piły, z jakiegoś horroru, nie pamiętam, nie znam wszystkiego, wiesz o co chodzi. Fortnite Skibidi Toilet, co to jest?
Aha, jesteś kolejny.
This is the dumbest thing I've ever seen.
To najgłupsza rzecz, jaką kiedykolwiek widziałem.
Huh?
A?
What the hell?
Ja pierdyle, nie? Nie rób tego, nie no.
What? Bro, the toilets are attacking!
Ja...
Die, toilet, die! Oh my god, there's a big one! What the?
Spuśćcie mnie na moim krześle gamingowym, błagam, niech ktoś naciśnie z tyłu spust. Skibidi Toilet początek. O nie. O! Od tego się zaczęło! Wezwij policję! O nie. Razem z głową. To już znamy. To jest początek? To jest tajny materiał Skibidi Toilet, który powstał przed pierwszym na kanale Dafaka. To są <laughs> tajne materiały Skibidi Toilet, które Ta, z gara. On nie wychodzi z gara, siema.
Привет.
Priwiet, dzień dobry. Ty już wiesz skąd wyjść, co? I powiedzenie mieszasz bigos z głową nabiera nowego znaczenia, nie? To mam bigos, to by musiał być bigos. Dobra, 50 tysięcy polubień i nagrywam takiego TikToka. Ja <laughs> nie dam rady. Dobra, mamy co? Gościu jest... To jest niemożliwe, że na Google Mapsie coś takiego się znajduje, nie? Jeszcze gościu lokuje Mystery of My Geo, lokuje swój kanał. Przecież to są bajty na poziomie leżakowania w przedszkolu bez materacy. Stworzyłem Radioman, czyli taki kameraman, ale z Lego. Wow! Niezły plan! Zdecydowanie lepszy. Uuu. No i stary, ty w Lego Masters na TVN-ie mógłbyś już wystąpić, nie? No i dobra, to się szanuje. On nie był najwyższej jakości, ale najniższej też nie był. Stworzyłem więcej postaci z Lego. Cameraman, Shatsun, Radiomana to widzieliśmy przed chwilą. Wygląda trochę jak aparat bardziej, a nie Radioman, no ale dobra. Skibidi Toilet, no tu jestem mega ciekawy, nie? Co? Jak on to zrobił? Large Cameraman, kamerę łatwo zrobić, ale tego ze Skibidi Toileta, no trzeba mieć naprawdę dobre skille, nie? Ten jest większy. Ta toaleta taka chińska, z podmywaniem od razu tylnej części twojego ciała. Wooferman też całkiem nieźle. Kamera Titan, on musi być duży. No i jest duży, porównywalnie większy niż ręka. Subskrybuj po więcej. Ale mnie tyle interesuje, dziękuję. <laughs> Nie.
Co za czasy, w których karkówka na grilla wchodzi lepiej niż pół kilo kiełbasy. Starczy! Dobra! Sorry, że krzyczę. Po prostu mój mózg eksploduje powoli od ilości Skibidi Toilet na tym kanale. Wam pewnie też. Ale to są jedyne filmy, które YouTube u mnie akceptuje na zielono. Dlaczego? Nie wiem. Znaczy wiem, YouTube próbuje na mnie wymusić to, żeby nagrywać określone rzeczy. A ja muszę przy tych rzeczach bawić się świetnie, chociaż staram się robić ten content i jakoś wplatywać w to wszystko te skibidi jabadabadu rzeczy trochę siebie. To jest naprawdę ciężkie, ale mam nadzieję, że wytrzymacie jeszcze chwilę, zaczynają się wakacje. Także może na wakacje jeszcze raz spróbuję zrobić jakąś, nie wiem, serię challenge'ów. Żadnych skibidi challenge'ów, tylko normalnych challenge'ów. Zobaczymy, co będzie. Strzelaj łapkę, 50 koła i nagrywam Skibidi Toilet z moim ryjem. Mam nadzieję, że będzie spoko. Trzymajcie się, nara, łokieć.